W ubiegłą pierwszą niedzielę Adwentu Słowo Boże wezwało nas do oczekiwania na przyjście Pana Boga. Zrozumieliśmy, że to oczekiwanie jest jak droga, na którą wchodzimy poprzez nasze osobiste nawrócenie, oczekiwanie na wypełnienie się obietnicy. Kochani, powiedziałem, że Adwent jest bardzo krótkim i intensywnym czasem i spośród tych czterech niedziel dzisiaj mamy już drugą. I ta druga niedziela Adwentu w tym roku ma szczególny charakter, bo jest ona uroczystością niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Można powiedzieć, że Bóg w Maryi już wypełnia obietnicę. W tej perspektywie czasu zbawczego między jedną a drugą niedzielą to jest dosyć krótki czas, a w historii zbawienia wiemy, że naród wybrany, świat musiał długo na tę obietnicę czekać. Kościół w dogmacie o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny mówi, że Pan Bóg zachował Matkę Najświętszą od wszelkiej skazy, od skazy grzechu pierworodnego, mocą przewidzianych zasług Jezusa Chrystusa. Tak obrazowo upraszczając, można powiedzieć, że Bóg Maryję przygotował jako takie specjalne, czyste naczynie, w której narodził się święty Bóg, Jezus Chrystus, Bóg człowiek. Maryja jest jak takie sterylne, językiem medycznym mówiąc, naczynie, w którym narodziło się życie. I to jest nawiązanie również do tego, co ojcowie Kościoła już od początku chrześcijaństwa powtarzali, nazywając Maryję nową Ewą. Justyn Męczennik powie, że jak pierwsza Ewa w raju, również dziewica nienaruszona, przyjęła słowo wężowe i przez to porodziła nieposłuszeństwo i śmierć, tak również druga, nowa Ewa, musiała być też dziewicą nienaruszoną, ale ona przyjęła słowo Boga i w niej narodziła się radość i nadzieja. Kochani, ta tajemnica niepokalanego poczęcia pokazuje, że oprócz naszego osobistego zaangażowania, przygotowania, można powiedzieć wkładu, Bóg też współpracuje z nami w dziele osobistego i wspólnotowego zbawienia. Przygotował nam w całej tej historii zbawienia Matkę Bożą, zesłał swojego Syna, ale w tym również codziennym życiu takie okazje, takich ludzi, Boże sytuacje nam daje. Po to, abyśmy znaleźli okazję do tego, aby tak jak Maryja to Boże Słowo przyjąć, aby ono wydało w nas radość i nadzieję. Takim darem na pewno jest ten adwent. W wielu parafiach trwają rekolekcje. Może trzeba Odważyć się na ten krok i pójść do konfesjonału i oddać to wszystko, co jest słowem wężowym w naszym życiu, cały grzech, to wszystko, czym karmi nas świat, i usłyszeć Słowo Boga, które narodzi się jako Chrystus, które będzie w perspektywie tych już bardzo blisko nadchodzących świąt czasem właśnie radości i nadziei, żebyśmy w tym, kto jest przy stole, z którym może dzisiaj nam nie po drodze, zobaczyli samego Boga.